Dzień dobry, jesteśmy w Gołdapi, najczystsze powietrze w Polsce. Jesteśmy producentem przyczep budowlanych i rolniczych. Produkujemy przyczepy platformy do bel, dwuosiowe, trzyosiowe, przyczepy skorupowe budowlane. Naszym flagowym produktem jest przyczepa hybrydowa, przyczepa uniwersalna o ładowności około szesnastu ton. Służy do transportu kompaktowych maszyn, ma-, maszyny ładowarki, koparki o, o masie około sześciu do ośmiu ton. Bez problemu na niej można przewozić. I materiały sypkie, mówię szesnaście ton w dokumentach. Możemy zamontować zaczep oczkowy lub kolowy w zależności od potrzeb klienta. Cała przyczepa jest wyposażona w układ pneumatyczny hamulcowy firmy Wabco. Ciągnik musi posiadać trzy pary wyjść hydraulicznych, dokładnie pięć przewodów podłączamy pod ciągnik. Przyczepa jest wyposażona również w stopkę hydrauliczną z, z pompą ręczną. Szerokie opony pięćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt na dwadzieścia dwa i pół, przeznaczone do pracy maszyny w ciężkim terenie. Przyczepa posiada pełne wymagane oświetlenie, światła obrysowe i światła pozycyjne. Do rozłożenia najazdów w przyczepie musimy przyłożyć dwa bolce mechanicznie. To jest takie podwójne zabezpieczenie, żeby nam klapa nie spadła. W ciągniku musimy włączyć wymuszony przepływ oleju. Przekładamy tylko jeden zawór, z, który z, operuje albo otwieraniem klapy do, do wywrotu ziemi, albo do otwieraniem najazdów. Hydraulicznie otwieramy zamki i drugą dźwignią otwieramy klapę. W takiej konfiguracji przyczepa jest przygotowana do wjazdu koparki lub ładowarki. Proszę zwrócić uwagę, podłogę na najeździe mamy z blachy ryflowanej. Podłoga e, całej wywrotki przyczepy może być wykonana z blach S trzy pięć pięć lub e, z blachy typu Hardox, trudnościeralnych, w zależności od zapotrzebowania i głównego przeznaczenia tej przyczepy. Mam nadzieję, że zainteresowałem Państwa naszą ofertą i naszymi przyczepami. Po więcej szczegółów zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej i zapraszamy do kontaktu.